Halo, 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 cześć, z tej strony Maron, a to jest Left 4 Dead 2 seria przetrwania. Kolejna mapka z bilansu ofiar, druga już, czyli idziemy za ciosem i nagrywamy odcinek po odcinku, bo jeżeli zauważyliście, jesteśmy tą samą drużyną co poprzednio.
First aid kit over here.
Goście są po prostu bardzo ogarnięci, więc szkoda by było z tego nie skorzystać i wspólnie dłużej nie pograć. Widzę, że mam tu wynik 0 minut. Jakbym tu nigdy nie grał. Chociaż wydaje mi się, że kiedyś grałem na tej mapce, ale no nie wiem. Może źle pamiętam. Tak czy siak widzę, że tu ziomek idzie na 2 minuty przerwy. Więc po prostu jak będziemy gotowi, żeby odpalić gierkę, to wtedy do was wracam. Ty, a może ja faktycznie nigdy nie grałem? Może nie, no. Dobra, lecimy.
Everyone locked and loaded?
Czyli musimy się gdzieś przemieścić, tak?
Hold on, here they come.
Ready?
Nie wiem tylko gdzie, ale no po prostu idziemy za gościem. Tych dwóch ziomków ma 14 minut na tej mapce, więc oni generalnie znają temat. No i co? To jest tyle? O kurde, ale dziwna mapka, nie? W sumie. Czyli mogą nam robić plecy w porównaniu do poprzedniego bilansu ofiar. W poprzednim rozdziale jakby plecy były kryte, nie? Cały czas. Jakby nikt tam nie wchodził, tutaj trzeba je samemu pilnować. I trzeba pilnować też przodu. A if tank back, you help me of course. No spoko ziomeczku, spoko.
Ammo here.
Co to są za bronie? A nie ma nic lepszego. Znaczy nie, M4 jest spoko, nie? Ale przyzwyczaiłem się w sumie do lasera, nie? Ej, powiem, faktycznie nie grałem na tej mapie, ale dziwna jest ta mapa, nie? Mi się wydawało, że na niej grałem, bo z inną mapą ją pomyliłem. Ale no dziwna, dziwna trochę. Taka bardzo jakby okrojona mi się wydaje, nie? W zasadzie jak się zastanawiasz, jaka jest strategia na tą mapę, to się nie ma co zastanawiać, nie?
Reloading!
Bo jedyną opcją jest po prostu pilnować tego odcinka, tego odcinka i to w sumie tyle, nie? I tu tyle z filozofii. Nic więcej nie można zrobić. A, tu są jeszcze jakieś bronie, ale no shotgun fajny, ale na krótki dystans byłby ok, a tutaj się strzelamy na daleko, więc trochę odpada.
Bunch of guns over here!
Idzie tank, co nie? Dobra.
Dobra, leży. Elegancko, elegancko.
Incoming! Smoker.
Nie, widzę, że naprawdę ogarnięte typy, nie?
Ammo here!
Uuu, tu nie jest nieskończoność amunicji. To jest amunicja, która się kiedyś kończy chyba, nie? No to kurde, ciekawie, co potem będziemy z shotgunami latali? Chyba tak. No kurde, ciekawe. A tutaj co jeszcze jest? Snajperka ewentualnie. Więc ewentualnie ze snajperką polatamy tutaj. Też shotgun.
Weapons here!
A nie, jest jakiś tutaj jeszcze. Taki, nie wiem jak to się nazywa, coś w stylu Uzi, nie? W sumie to jest chyba. Tak, to jest Uzi z tłumikiem po prostu. Po prostu Uzi z tłumikiem. Gdzie jest tank? A, jest. Ale kurde, zanim taki tank podejdzie, to on tyle hitów oberwie. Ale w sumie jakby było większe zamieszanie, to niekoniecznie, nie? O kurde, ale to przypał, nie? Przypał z tymi autami, że tak mogą sobie strzelać.
This is going to hell in a hand. Gee. First aid kit here!
Witam, witam serdecznie, z tej strony Maron, Maronplaygames. Mapka, bilans ofiar, tryb przetrwania, gra Left 4 Dead 2.
Yes.
I tak, tym sposobem idziemy za ciosem, jak widzicie, to jest ta sama drużyna co poprzednio.
Gonna rack some up when this is over.
Po prostu zaproponowali zmianę mapy.
Weapons! Ready for this?
Nie mogą odmówić w sumie, no bo ludzie są tak ogarnięci, że bardzo miło się z nimi gra, co nie?
Everyone locked. Ready for this? It'll be everyone locked up. Ready for this? Ready?
Więc po prostu idziemy za ciosem, prawda?
Ready with that? Yeah. Everyone locked and loaded.
Poprzednio był bilans ofiar, teraz też jest bilans ofiar, czyli po prostu robimy wszystkie mapki z
Ready for this? Ready? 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 Everyone ready? You people ready? Ready? Everyone.
Let's go.
bilansu ofiar
Hell.
You guys ready?
i lecimy, no co tu dużo rzec.
Holy crap.
Wytrzymaliśmy na mapce 3 minuty 54 sekundy przed chwilą, bo już graliśmy chwilę. Byłem na mapce pierwszy raz. Startujemy od nowa. Powiem wam, że mapka jest przedziwna, nie? Bo sami zobaczycie, to i tu już się kończy mapka, nie? I pozostaje nam bronić tego miejsca, skąd idą zombiaki.
I want to save this for later.
I przodu, bo z przodu też idą. Czyli w zasadzie, jak nie jesteście dobrze w wymyślaniu strategii na mapkę, to ta mapka jest dla was, nie? Bo tu nie da się nic wymyśleć.
Na tej mapce trzeba po prostu się bronić w jedynym możliwym miejscu, nie? Nie ma za wiele możliwości. Oho, jest tank. O kurde, skubany, nie? Jak tymi autami rzuca.
Ammo here.
Chociaż tym autem tak rzucił, że nam w sumie pomógł, nie? Bo nam trochę odgrodził drogę.
Smoker, don't let him hang you.
Reloading.
No widzicie, z tej strony też idą właśnie. Tak więc no...
Shot.
No w sumie słaba mapka, nie? Kolejna mapka z bilansu ofert, która mnie nie powala, nie? Więc ta kampania chyba po prostu ma takie mapki, na których nie da się za bardzo czegoś fajnego zrobić.
Shotgun.
Bo w sumie widziałem już sporo mapek z trybu przetrwania i niektóre mi się dużo bardziej podobały.
Bunch of guns over here.
Jezu, w ogóle powiem wam, jak słyszę te komentarze w grze, jak ci bohaterowie gry między sobą gadają, to czasami tak się ciężko skupić, żeby coś powiedzieć, bo wierzcie, oni coś mówią, ja coś mówię i w moich uszach się te dwa głosy zlewają. I ja w ogóle nie wiem, czy ja mówię wyraźnie, co nie? Tak więc jeżeli mówię niewyraźnie, to was przepraszam, ale no... To dlatego właśnie, że mi się za dużo dźwięków w uszach zlewa. O, o, o. Dobra. W ogóle ściszę sobie delikatnie gierkę jeszcze, bo to faktycznie idzie zwariować. Za dużo dźwięków. A ten Hunter wytrzymały, kurde.
Reloading.
Dobra. Boomer. Leży.
Shot.
Spitter. Ale nie wiem, gdzie jest.
Nice shot.
No i tak to wygląda. 3 minuty za nami prawie. Ogólnie te osoby to mają 14:40, 14:20, no to są bardzo dobre czasy. Jeden ziomek 6:30, no to prawie srebro. Dobra, tank na plecach. Dobra, leży.
Nice shot.
Kończy mi się amunicja i nie wiem, co teraz zrobić. Ty, a wiecie co?
Ammo here.
Zaryzykuję. Popróbuję sobie tym postrzelać. No, jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Radio's ready?
Kurde, broń o tyle spoko, nie, że ma aż 30 naboi w magazynku i to jest mega spoko jak na snajperkę. Bo dzięki temu troszkę z tego taki karabin maszynowy wychodzi, nie? Dobra, słuchajcie, mamy brązowy medal. Po raz pierwszy na tej mapce, fajnie się złożyło.
Reloading!
Ale walczymy dalej.
Good shot.
Weapons here.
Tak jak mówię, no mapka dziwna w sumie. Na razie cicho. Dobra, są pierwsi, jest Smoker.
Weapons over here! Oops, sorry.
Not a chance.
Spitter, a kto zrobił tego Spittera? O, tank na tyłach. Dobra, to już strzelam. Dobra, ale kurde, ta snajperka to ma dużo moc rażenia, nie? Na tanków jest kozacka. Robi robotę. Dobra, przeładujemy sobie. Bo czemu nie? Ogólnie fajna... O kurde, tank. Dobra, już strzelam. Fajna odmiana, tak sobie postrzelać ze snajperki, nie? Bo coś innego po prostu, co nie?
Ammo here!
Coś innego niż tam M4 albo AK, czy co, ja tym najczęściej gram. Czasami wezmę shotguna do ręki, ale tutaj się shotgun kompletnie nie opłaca, mam wrażenie. No chyba ewentualnie, że się te plecy kryje, nie? To jeszcze. Dobra. No skubany, no. Ale mnie dojechał. Ja się kręcę.
We got weapons over here!
Dobra, kolejny rekordzik wbijamy. Kolejnego gracza. I walczymy o srebro, już niewiele zostało do srebra. Ale powiem wam, że ta mapka taka w sumie łatwa dosyć, nie? Się wydaje.
Dobra, przeładowanie, zostało 5 naboi, nie ma co. Dobra, słuchajcie, mamy to. Srebro musi wpaść już, nie? To już oficjalne, mamy srebro, elegancko. Walczymy o złoto. Bez większych problemów póki co, ale pewnie się jeszcze trochę zadyma zrobi. Tak więc nie mówmy hop. Tank, tak? Na plecach, dobra. Już strzelam. Dobra. Uuu, la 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 la. Ale mi chciał dojechać Hunter. Ale bez szans jest. Tank też bez szans. Przy tej snajperce to taki damage robię, że kurde, naprawdę, no to jest... Ta snajperka to się fajnie sprawdza w sumie, nie? Dobra, jockey gdzieś tam sobie lata. Dobra, nie żyje. Tutaj jeszcze Charger chodzi sobie. Też dojedziemy. Co on tak skacze, kurde? O, tank idzie. Gdzie jest ten tank? A, tutaj, dobra. Wow, ale szocik, co? No, to się udało. One shot, one kill, szybka akcja. Nie, ale serio, ta mapka mnie jakoś nie powala, nie? Jeśli chodzi o emocje. Nie podoba mi się. I poprzednia też nie robiła szału, więc po prostu ja nie wiem. Mam wrażenie, że ten bilans ofiar po prostu jakiś taki jest mocno lipny. Dobra, leży. A ja znowu powoli się kończy amunicja. Więc wymieniamy broń na nową snajperkę i lecimy dalej.
Sweet ass scope.
Zobaczymy, ile wytrzymamy.
Nice shot. Reloading. Okay.
Dobra, leży. Ale nie ode mnie w sumie nawet. O kurde, słuchajcie, już 9 minut minęło. No to tutaj damy radę medal zdobyć, złoty na pewno. Ja myślę, że ja tą snajperką mocno zdaję damage, nie? Tankom. Więc pod tym względem jesteśmy tutaj bezpieczni bardzo. Ale patrzcie, że nawet jakieś takie duże fale, nie? Nie atakują. Nie ma tych przeciwników jakoś tak dużo, nie? O, jest 10 minut. Czyli zdobywamy dzisiaj złoto bez większych w sumie problemów.
I hear a hunter. Come on Out, wussy.
Dobra. Tank. Na tyłach. O kurde, przodować muszę. Ale i tak dojechany jest. Dobra. I dobra, teraz się trochę zrobiło zamieszanie małe, nie? Dobra. Leżą.
Here they come.
Gdzieś tam jest smoker, nawet nie gdzie możliwe, że na... O, tyły. Dobra, przoduję sobie szybko jeszcze. Bo i tego nigdzie nie widzę. Dobra, jest. Napierdzielamy w niego. Dobra, leżą wszyscy. Nie, serio, ta snajperka robi robotę. Serio. Wow. Ta snajperka to jest dzisiaj game changer, co nie? To jest game changer tego odcinka. Myślę, że spokojnie możemy tak to nazwać. Ona naprawdę robi różnicę. Dobra, przeładowanie. Ale tank i tak leży, a jeszcze drugi jest. Skubany. Dobra, leży. Idę wymienić szybko ją.
Weapons here.
Jak się wchodzi wymienić snajperkę, to warto się tej ściany trzymać, co nie?
Sweet ass scope.
Żeby was jakiś smoker nie dojechał.
Okay.
No i co? Mamy 12 minut. Lecimy dalej, no. 12 minut. W sumie bez większych problemów
Weapons over here.
Shit. Okay.
się utrzymujemy. Jestem ciekawy, ile się uda łącznie wytrzymać, bo to w sumie no będzie coraz ciężej, ale to naprawdę póki co się zapowiada, że mamy tutaj szansę naprawdę długo się utrzymać, co nie?
Ammo here.
No possible way.
Mega na spokojnie. Serio, nawet nie trzeba jakoś dużo strzelać.
Nice.
Tych zombiaków jest tak mało, że gdybym strzelał na oślep, to nikogo nie trafił nawet, nie? Może poza tankiem, co nie? Jak jest tank, to faktycznie warto walnąć taki mocny ogień.
Jeszcze jeden. No, wywaliłem cały magazynek, ale tank leży, co nie? Ale imprezka. Bang, bang, kurde. Densy. Kolejny tank? O, ci sunę. Się robi ciekawie. Podoba mi się to. Się coś zaczyna dziać na tej mapce, bo to kurde serio. Z przodu jeszcze jest. Dobra. Dobra, leży. Kolejny idzie. Ja cię sunę, ty. Ej, teraz to zwariowały, nie? Gdzie jest ten tank? O kurde, charger. Ej, dobra, teraz zrobiło się naprawdę imponująco, nie? Jeżeli chodzi o ilość tanków na mapie. Bo idzie tank za tankiem, de facto, nie? Dobra, idę szybko. Dobra. Ej, może wykręcimy 20 minut, co nie? Na tej mapce. Wygląda to obiecująco bardzo. Bardzo obiecująco. Na ten, nie? Na tyłach jest to tank. O, i z przodu jest tank. O kurde. Bardzo z przodu. Serio to mnie uderzyło? Myślałem, że jak się za tym schowam, za tym słupem, to będzie okej. Dobra, leży. Ja w ogóle patrzcie, jak jestem obity, nie? Nawet kurde nie wiem, kiedy tak mnie obiło. Ale mamy 16 minut, jest kolejny tank.
O kurde. Dobra, ten leży. Gdzieś tu jest drugi, nie? Tam jest jeszcze, dobra. 69 naboi. Hehe. Dobra, dobra. O kurde, ej serio, dużo tych tanków. Ja teraz się tylko na tankach skupiam. Ale przeładować czasami muszę. Dobra. I dobra, nie żeby coś, ale ja muszę. No nie, jeszcze Jockey tu jest. I tank na plecach. Niedobrze. Dobra. To jest czas, żeby stąd wziąć naboje. Kurde. Ale mnie teraz dojechali. Dobra. Rzucam rurą bombę. Dobra. Dobra, teraz faktycznie nam rozproszyli szyki, ale widzę, że wszystko wraca do normy, nie? Widzę, że wracamy do gry, że tak powiem. Kolejny tank na tyłach. Kurde, jeszcze gdzieś tam... Ajajajajaj. Ej, słuchajcie, ja bym się wyleczył chętnie, nie? Było mi tak kiepsko z życiem. O, cię kręcę. Jak? Serio? Ej, no nie wierzę, nie? Ale dobra. Jest chwila, żeby się napić kawki. O Boże, kawa to jest po prostu... Kawa to życie, serio. Nie ma tak jak kawka, nie? Jeszcze z ekspresu to już w ogóle. Pychota, dobra. Wracamy do gry. Napierdzielamy tanka. O, gin, gin, przepadnij. Dobra, leży. Ale idzie kolejny tank. Ja cię kręcę. Ej, podoba mi się, nie? Jest tank za tankiem po prostu. Jest taka kurde bitka. Serio, I like it. I na początek mapki jest beznadziejny. W ogóle totalnie nic się nie dzieje.
Ale po 15 minucie, no to kurde, jest fajnie, nie? Jest naprawdę ciekawie. Tank na plecach. Gdzieś tam jest, więc strzelamy. Dobra. Przeładowanko. O, teraz mnie osłonił słup. Dobra, jeden leży. Drugiego bijemy. Dobra. Ten też już zginął, to był chyba jeszcze drugi przecież. No mniejsza z tym, ale będzie 20 minut. Musi już być 20 minut. Na bank to wytrzymaliśmy, nie?
Dude, I'm half your size. Come on, get up.
Dobra. O la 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 la. Daleka się mnie trzymaj, jockey. O kurde. Ja potrzebuję amunicji. Nie, do którego strzelać nawet. Tyle ich tu jest.
It's all right. You're gonna be okay. Easy. Easy.
Ej, dobra, mamy 20 minut, co nie? Więc kozak. Dobra. Elegancko. No i spoko, no jakoś to idzie, nie? Znowu na plecach tank, dobra. Ale patrzcie, jak ważna jest komunikacja w drużynie, co nie? Gdyby ten gość nam nie pisał, że na plecach jest tank, to my byśmy już polegli w 5. minucie, mam wrażenie, co nie? On nam pisze, my go wtedy ubezpieczamy i tak to powinno wyglądać. Wtedy to wszystko ma sens faktycznie, co nie? Dobra, Spitter leży. Smoker, ale tank zdąży dojechać tego ziomeczka. O, cię kręcę. Dobra, leży, ale jeszcze jest kolejny. Ale tu się dzieje. Ej, nie no, serio, podoba mi się. O nie, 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 nie. Ula la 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 la. Ajajajajaj. Dobra, leży, ale to już chyba po ptakach, co? Słuchajcie. 21 minut, 47 sekund. Wow. Wow. Wynik jest mocarny, tak więc łapka w górę myślę, że zasłużona. I dzięki, że tu ze mną byliście, jeżeli wytrzymaliście cały odcinek, to jedne wielkie dzięki. No mówię wam, no mapka dosyć nudna moim zdaniem, ale końcówka na plus mocno, więc nie przedłużając, do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć.